One Man Show. Cześć, cześć. Mam czarny poniedziałek, kompletnie nie wiem, dlaczego się tak źle czuję. Może dlatego, że byłem na dwóch meczach w sobotę i w niedzielę. No i wiadomo, towarzystwo, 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 towarzystwo i tak się to kończy, ale generalnie zacznę <laughs> od soboty. Będzie coś mi do łba strzeliło, poszedłem na żużel, na ten żużel na Narodowym. No i tam pożegnać Tomka Golloba. No i tu już czytamy. To superak, ostatnia strona. Gang Olsena ograbił Polaków. <laughs> Chodzi o to, że zawody zaczęły się nawet fajnie. Mianowicie cały stadion wygwizdał prezydenta Komorowskiego. I to było nawet takie <laughs> trochę sympatyczne, bo normalnie to wiecie, że kibice żużla to przypominają Januszów. To sami Janusze są, no poza mną oczywiście, ja tam poszedłem z zupełnie innych powodów. No i potem się zakopywali w tym torze. Pamiętacie, ja o tym opowiadałem, ile tam ton płynęło tym statkiem, tym wikingiem jakimś tam, czy celtyckim wojownikiem, ile to ciężarówek to woziło. Się okazało, że taka powstała duża piaskownica, jeszcze się zepsuła start maszyna i wszystko by w ogóle było zabawne, bo ja sobie cały czas balantynkę sączyłem w open barze. Zresztą można było balantynkę wnosić na trybunę, tylko w plastiku, ale bardzo mi się to podobało. Wszyscy to robili i było ekstra. Więc towarzystwo tak się rozkręcało z minuty na minutę. Ale oczywiście zawody przerwano, co wiecie. No i ja tak dopiero patrzę, bilet na mecz, nie? Taki tutaj śmieszny. I to jest takimi <laughs> dużymi literami cena. Cena, trzymajcie się. 850 zł, w tym 8% VAT. No i mój kumpel, który zainwestował w 3 bilety, no tak mnie lubi, że zainwestował w 3 bilety, to powiedział, że on pozew zbiorowy o zwrot pieniędzy za bilet. No i dobra, no to powiedzmy, że do tego pozwu zbiorowego parę tysięcy ludzi przystąpi i oczywiście wygramy, tylko nikt nam nie zapłaci. Bo ten Ole Olsen już wyjedzie dawno z Polski. Natomiast zresztą to podejrzewam, że to jest golas, bo jakby nie był golas, to by piasku nie rozsypywał. No więc <laughs> natomiast wczoraj jeszcze spotkałem jednego Austriaka i on mówi, jak usłyszał o tym pozwie zbiorowym, że my zakładamy, to on mówi: o, to ja jeszcze dołączę bilety lotnicze z Wiednia, bo ja specjalnie z Wiednia przyleciałem na te zawody, kurde. Słuchajcie, ten Ole Olsen to by się nigdy w życiu nie wypłacił. W każdym razie z pożegnania Golloba nic nie wyszło, ale jedna dobra wiadomość, jaką słyszałem, mianowicie wczoraj od jednego z gości, to niby sekret jest, a w gazetach o tym nie piszą, Mianowicie Tomek Gollob ma startować w Dakarze już w następnym roku, także już się nie będzie musiał tak na tym żużlu zakopywać i wywracać. Zresztą mówiąc szczerze, cienko jeździł się żużlowcy jacyś porąbani, bo jest pożegnanie kumpla wielkiego mistrza i nawet mu wygrać nie dali jednego biegu. No przecież to jest jakieś mega nieporozumienie, że on powinien już za zasługi, za popularyzowanie tej dyscypliny, która jak wiecie tylko w Polsce jest tak szalenie popularna. On powinien za to dostawać co chwila bonusy. I tylko dlatego, że on jeździ, to na każdym stadionie w Europie te 10 tysięcy więcej fanów jest. No bo umówmy się, że Kasprzak, Hampel czy Jankowski to nie tego, staniki nie fruwają. Dobra, lecimy wyborcza, tak szybciuteńko. Kwiatkowski w wielkim stylu wygrał Amstel Gold Race i tak sobie skojarzyłem, no że raz, że fajnie, że nasz kolarz wygrywa, ale dwa, że skojarzyłem sobie, że dawno nie piłem Amstela. A Amstel to jest rewelacyjna, naprawdę rewelacyjna, rewelacyjna dawka takiego zimnego napoju. Najlepsza, najlepiej smakuje mnie przynajmniej w Grecji, jak jest bardzo, bardzo gorąco. A muszę jeszcze wrócić, przepraszam, do Superaka. Zaraz kiknę, ale na szczęście. Mianowicie takim tematem gazetowym jest to, co było na Cracovii. <clears throat> Mianowicie kibice Pogoni i Cracovii, jak wiadomo, tam kiedyś jeden zasztyletowany z portowców, a potem jakieś takie cały czas takie przekrzykiwanie się, rewanże. No więc kibice Cracovii taki przygotowali transparent i tylko w Superaku jest zdjęcie tego transparentu. Wszędzie o tym piszą, a natomiast nie jest pokazane, jak to naprawdę wyglądało, czyli brakuje podstawowej informacji. Ja nie wiem, czy to będzie widać, ale to jest coś takiego, co wygląda jak tort, ale nie jest tortem, tylko paprykarzem szczecińskim. Jak wiadomo, to najsłynniejszy produkt ze Szczecina. To jest coś takiego, ryż zmieszany z sosem pomidorowym, naprawdę niezłe. No i w to wbity nóż taki. No mówiąc szczerze, mega żena. I oczywiście niezawodna wyborcza. Niezawodna wyborcza. Poza tym, że jak zwykle u nich tenis się liczy, bardzo ważny ten tenis. Ja to uważam, że nie tenis jest ważny w życiu, a penis, ale to już mały szczegół. W każdym razie jest relacja z meczu Cracovia-Pogoń. Jest tylko w jednym miejscu, że wynik, że wygrała Pogoń. Gratulacje Czesiu, bo to nasz Czesio, przecież nasz Weszlak prowadzi już klub, dwa mecze, dwa zwycięstwa. No więc nie ma nic o Zwolińskim, że strzela, tylko o tym, że kibice rzucali race. No i interweniowali strażacy i służby porządkowe, ale sędzia mi się spodobał. Krzysztof Jakubik powiedział, Że nie myślałby z powodu zagrożenia odesłać zawodników do szatni. I mówi tak, zadymienie nie było duże, a sytuacja szybko została opanowana. No więc dużej, że tak powiem, duży hałas, wiele hałasu o nic. O, tak by to Szekspir ujął. Wiele hałasu o nic, zadymienie było duże, zapalili parę rac i tyle, a u nas już jest na pół kolumny wyborczej kibolskie tańce nad grobami. No to tak brzmi tak pompatycznie, ale ja wam zawsze powtarzam. Już w tym roku, wiecie, zaczął się sezon motocyklowy, niekoniecznie Grand Prix też, i już pierwsi pozabijani już są w Polsce. Także ten bardzo ładny tekst o Suarezie, kolegi Wołoskiego, kolegi, który niesamowicie dobrze grał w piłkę. <laughs> Wyobraźcie sobie mój największy sukces życiowy, kiedyś go grałem w tę piłę. Naprawdę, naprawdę go grałem. Mimo że był bezbłędny. No i kapitalnie tu on pisze właściwie o, to jest taki artykuł, warto dla tego artykułu kupić Wyborczą w ogóle. O, Karol dziś ode mnie Gazetę Wyborczą bierze, bo chce przeczytać o Kobajnie, że będzie fajny film o Kurcie Kobajnie, wiecie, to ten, co tam się pozabijał. No więc ja mu polecę, żeby przeczytał artykuł Wołowskiego o Suarezie. Mianowicie taka wzruszająca historia o takim chłopczyku z urugwajskiej wsi, który tam do swojej narzeczonej chodził, miał 15 lat, ona 12, to on tak trochę w Polańskim pojechał. To chodził 21 <laughs> kilometrów pieszo, żeby się z nią spotkać. No ja też tak do jednej chodziłem, ale rowerem jeździłem, przepraszam. A młodzi ludzie tak mają. Dopiero potem chcą uciec jak najdalej od dziewczyny, a nie do niej pędzić. No i że tam ze dwa razy do Barcelony latał, jak się rozstali do Barcelony, bo ona wyjechała tam z rodzicami. To też jest fajny ten świat poukładany. No i odnalazł ją. No w ogóle masakra. Dostał $70 na drogę, ale zabłądził. I no nie, no w ogóle musicie tego Wołowskiego przeczytać i ten. Ja pamiętam tylko, że Darek jak się za coś brał, a brał się rzadko, bo to jest leń patentowany, to ale jak się już za coś brał, to tyle wyszukiwał ciekawostek, takich fajnych rzeczy, że to aż z przyjemnością człowiek poznawał, bo to jest wiedza, to jest rodzaj czegoś, o czym my w ogóle nie mamy pojęcia. No i tak pędząc <clears throat> już, ja tu mówię o tym, że nie wiem, dlaczego tak się słabo czuję, to przypomniał mi się film teraz Butch Cassidy Sundance Kid, jak Paul Newman mówi tak, ciekawe, mówi, <laughs> napadam cały czas na banki, a nie mam w ogóle pieniędzy. No i jego koleżanka, dziewczyna mówi tak, słuchaj, może to dlatego, że chodzisz cały czas po kasynach i wydajesz na kobiety, nie? I na to Paul Newman mówi, Może tu być jakiś związek. <laughs> Także u mnie złe samopoczucie i wizyta na meczach i spotkania z kumplami może mieć jakiś związek. No i dobra, słuchajcie, o przeglądzie sportowym wam tylko powiem, no skandal na Narodowym to wszystko wiemy. No, najlepiej skandal opisany jest, słuchajcie, w Polsce The Times, bo akurat tak się składa, że ja to tam opisałem, ale możecie iść, Warszawa nie wioska, niedaleko do kioska. Natomiast no to takie tradycyjne żarciki. Legia wygrała. Muszę powiedzieć, że patrzyło się na ten mecz nudno, przeraźliwie, a bramki padły w ogóle nie wtedy, kiedy napastnicy chcieli je strzelić. Ekstra Sandomierski, naprawdę ekstra broni chłopak. No i w każdym razie fajna wypowiedź jest Michała Żyro, który jak wiecie jest drewniany, ale czasami gra świetnie. To tak u niego to jest trudne do przewidzenia. No i fajny jest taki wyimek. Rywale na Legię mobilizują 130% możliwości. To ciekawe, jak on obliżył 130, ale powiedzmy. I kilka dni później nie mają siły biegać. No ja muszę powiedzieć, że Legia nie ma siły biegać, nawet jak zmobilizuje 30% możliwości. No tak to jest. Zresztą mój przyjaciel Janek Chmura, znany fizjolog, kiedyś robił badania piłkarzom Ruchu Chorzów i po badaniach, które trwały około miesiąca, doszedł do wstrząsającego wniosku. Mianowicie, że piłkarze po meczu, polscy piłkarze po meczu, uwaga, w ogóle nie są zmęczeni, w ogóle, po prostu oni nawet nie zakwaszają mięśni, oni nie mają na tyle wysiłku, nie wkładają, że nie mają tego kwasu mlekowego w kościach. A propos Ruchu Chorzów jeszcze to ładny tekst jest Kuczoka wyborczej, takiego literata. Kiedyś coś napisał, no i uchodzi za literata. No w każdym <laughs> razie napisał, że no bo dzisiaj jest, słuchajcie, 20 zdaje mi się, czyli rocznica założenia Ruchu Chorzów, a na Śląsku to się nazywa Dzień Dyktatora, w ogóle życzenia dla ruchu utrzymania ode mnie. Mianowicie 20 kwietnia to nie tylko Ruch Chorzów założono, ale jeszcze urodził się Wojciech Korfanty i babcia Andrzeja Gowarzewskiego, koniecznie też pozdrowienia, kibic ruchu oczywiście, i Adolf Hitler, ale nie czcimy tej ostatniej absolutnie uroczystości. Jest to ponieważ zabronione i słusznie zresztą, ponieważ był to bandzior, zbrodniarz i złodziej. Lecimy, no ale mówię, to a propos tego 20 kwietnia. A propos ligi to was nie będę męczył, dlatego że poza tym, że już pogratulowałem Cześkowi, natomiast kapitalny tekst jest, słuchajcie, w lidze pierwszej, no bo wiecie, za chwilę z tej pierwszej ligi będziemy mieli ekstraklasowców nowych. Na razie to wygląda na Zagłębie Lubin i słuchajcie, wygląda na Wisłę Płock z tym wiejskim stadionem niestety. No i Słuchajcie, GKS Tychy, no już ma taką stratę, że właściwie chyba zleci z Tomkiem Hajto w składzie. No i tak, najpierw teraz Tychy przegrały z Wisłą w Płocku. I teraz tak, najpierw gwizdnęli jakiś lewy karny przeciwko Hajcie w 87 minucie. No to można się zdenerwować, nie? To coś jak na tym meczu na Euro, pamiętacie, co sędzia nam gwizdnął łeb karnego w ostatnich minutach? No to mniej więcej podobne uczucie. No więc najpierw gwizdnęli lewego karnego, ale potem czytam tak, kilka chwil później, no czyli to już mogła być 90 minuta, na boisku miała miejsce kolejna kontrowersja, co na pomeczowej konferencji podkreślał trener drużyny z Tychów Tomasz Hajto. I teraz cytuję. W doliczonym czasie gry bramkarz gospodarzy Seweryn Kiełpin kopnął naszego zawodnika w tyłek, za co <laughs> powinien dostać czerwoną kartkę, a sędzia powinien podyktować rzut karny dla nas, mówił zdenerwowany Hajto. No ja muszę powiedzieć, że rzadko, rzadko na boisku widuję sytuację, że ktoś kogoś kopnął w tyłek, ale niech już tak będzie. Słuchajcie, jest wstrząsająca rzecz. To też na przykład warto tam zerknąć do przeglądu sportowego, mianowicie taka ładna infografika to się nazywa, tak, tutaj 400 goli Messiego. No i tak ja sobie myślę, Jezus Mario, ileż to trzeba się nabiegać na boisku, żeby strzelić 400 goli, a temu to zajęło raptem parę lat. No i jest coś takiego, czym zakończę bardzo miłym i to będzie też na cześć być może ruchu Chorzów. Za tydzień gra z Legią, bardzo, bardzo ważny mecz. No, o tak można powiedzieć trochę o utrzymanie dla ruchu, a dla Legii o mistrzostwo, więc to fajne starcie. Natomiast zaraz coś powiem sympatycznego o chorzowianach. Ile goli w meczu ten Leo Messi dla Barcelony, bo on przecież ten <clears throat> jeszcze może nastrzelać do 100 innych klubów, a jeszcze strzelał przecież dla Argentyny i tak dalej, i tak dalej. No więc tak, ile goli w meczu? 5 goli strzelił jeden raz. 4 gole 4 razy, 3 gole, <laughs> hat-tricki takie, nie? Co u nas jak ktoś strzeli hat-tricka, się całe życie chwali. Ja bym się nawet w życiu po życiu chwalił. No więc 3 gole on strzelił 27 razy, a 2 gole, o to tak uwaga, może do Michała Żyro nawet, 81 razy, <laughs> a jednego gola 136 razy. No coś nieprawdopodobnego. No jakieś takie teksty, że Grosicki bohaterem tego swojego klubu we Francji. Bohaterstwo, słuchajcie, polega na tym, że wchodzi się na pół godziny i ma się asystę przy bramce na remis. To ja nie wiem, jakie byłoby bohaterstwo, jakby się robiło tak jak Messi, 136 razy gol, albo na przykład 27 razy hat-trick. No. I to jeszcze w meczach, w których przeciwko Barcelonie grają przeciwnicy nie na 130%, tylko na 142%. No więc tak, no i gratulacje wielkie dla Andrzeja Fonfary. Muszę powiedzieć, na Legii wywiesili kibice taki ogromny, ogromny transparent z podziękowaniami, naprawdę taki na pół żylety. I Andrzej Fonfara dziękujemy, więc pomyślałem sobie, że Ten Fonfara to musi mieć coś wspólnego z kibicami i przydałby się taki czasami na ten, przydałby się czasem taki na wyjazdy, nie? Od razu by tam porządek zrobił. Dobra, dalej słuchajcie, nie czytam, ale nie dlatego, że nudne, tylko że wiecie, poniedziałek to są same wyniki, natomiast powiem teraz, tu mamy tego złotego Bąka, to tak, wiecie, to dramatyczna postać, tam lekarze dziecko zamordowali niedawno przecież. I pięknie, że wygrał ten złoty medal. Natomiast ja nie mogę się oprzeć takiemu wrażeniu, że jak w ciężarach, to jak i w kolarstwie. Jak ktoś coś wygra, no, trzeba jeszcze jednak poczekać na wyniki sikania. I teraz jeszcze o tym ruchu powiem fajnie, że tu Messi te 5 goli, 4, 3, 2, tego. Natomiast Ernest Wilimowski, napastnik ruchu Chorzów, kiedyś z tym klubem, który wspominałem w zeszłym tygodniu, strzelił, słuchajcie, goli w jednym meczu ligowym. Dokładnie 10. No i proszę, no i wszystko co najlepsze to musi być z Polski. O ruchu powiem tylko tyle, że Kuczok tam w Wyborczej pisze fajnie, że stadion przypomina taki, jak był z epoki króla Ćwieczka, bo rzeczywiście to jeden z najbrzydszych stadionów w Polsce, ale i tak się kibice ruchu mogą cieszyć, bo kiedyś, to wyczytałem w książce Andrzeja Gowarzewskiego, wspominanego już, że kiedyś grali na żużlowym boisku, czarnym takim, no tak jak żużel ten na torze, tylko <laughs> w dobrych czasach, kiedy zawody się odbywały. No i grali na takim żużlowym boisku i w przerwie przyjeżdżała straż pożarna z Huty Batory i polewała boisko wodą, bo się tak kurzyło. A najśmieszniejsze, że po przekątnej od stadionu był kościół i kobiety, no po dwóch przekątnych był kościół i targ. I kobiety idące z targu do kościoła albo z kościoła na targ skracały sobie drogę i wędrowały przez boisko. I bardzo często, to wyobraźcie sobie mecz Ekstraklasy, tu Wilimowski strzela kolejne bramki, a tu babcia z siatkami idzie, albo babcia z hostią, bo akurat przyjęła komunię. No takie to były piękne polskie czasy, ja czasami za tym tęsknię, no ale wtedy nie było na meczach balantynki, a teraz za 850 się możecie napić ile, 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 ile chcecie. Miłego tygodnia Wam życzę serdecznie Paweł Zarzeczny i pamiętajcie, czytajcie, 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 weszło. Nie jest to zabronione, weszło to nie jest makulatura. A ponieważ chłopaki zawsze cisną mnie, weź coś powiedz złośliwego, weszło, to powiem tak. Czasem nie loguje mi się internet i wtedy jestem niestety jak bez ręki. A chciałbym poczytać. A znam jednego faceta, słuchajcie, który, żeby poczytać w internecie, to jest jedyny znany mi człowiek, to komputer bierze nawet na kibel ze sobą. I ten człowiek ma na imię Karol.